Nie!
No to kurwa, był dzwonek do chuja!
Nie trafiłem w dzwonek, w miskę trafiłem, no!
Dawaj ryj, kurwa!
Nie, no!
Dawaj ryj!
To ty za***ałeś miską! Nie, słychać.
Dobra, zaraz będzie. Okej.
Zjebana, zjebana ta miska.
To co, przerwa?
Słychać w chuj.
To przerwa.
Wrócimy do tego challenge'u.
No to co, robimy coś innego? No to panowie, kolejny TikTok. Mamy pachołka na głowie i musimy go zrzucać. Mamy różne itemy do zrzucania.
Ale ja widzę? Rzucający widzi?
Rzucający może widzieć. Mamy parę rzeczy.
Dobra.
Później mamy tak, spróbujemy piłeczką, później samą paletką.
No. No.
Wańska.
Nino, nino.
No to jedziemy? Tak. Dobra.
O, ale mi k***a mignęło przy głowie, aż mi ciary. Ciary mi przeszły, nie?
Dobra.
Okej, ale do, do, dobry był to rzut.
Tylko rzuć ją, nie? A nie, że podejdziesz, zjebierz.
Chciałbym trafić, wiesz?
Trafił.